Czakra podstawy. Za co odpowiada, co jej szkodzi, co ją rozwija. Marta Pyrchała-Zarzycka. Jestem szkoleniowcem, przedsiębiorcą i autorką książek, z których część widzisz tu. I dzisiaj chciałabym z Tobą porozmawiać o temacie czakry, czakry podstawy. Jest to dosłownie podstawa istnienia i podstawa rozwoju duchowego. Dlaczego? Wiąże się to z tym, za co ona odpowiada. A więc odpowiada ona, to się wytnie, odpowiada ona za mięśnie, więzadła, ścięgna, kości, za krew, szpik kostny i jelito grube. Dosłownie bez niej ani rusz, no bo nie możesz ruszać się bez mięśni, bez więzadeł i tak dalej. Tak więc, jeżeli chorujesz na jakieś choroby, których, które obejmują te części ciała, to znaczy, że masz problem z czakrą podstawy. Ponadto czakra podstawy odpowiada też za poczucie bezpieczeństwa, za poczucie niewinności, za poczucie siły, za poziom energii w organizmie też. Tak więc szkodzi jej poczucie bycia winnym lub poczucie, że ty komuś coś zarzucasz i to wiesz, tak cię męczy w środku, czyli poczucie urazy. Szkodzi jej poczucie bezsilności, szkodzą jej lęki, obawy, strachy i tak dalej. Tak więc, jeżeli chcesz, aby twoja czakra podstawy była zdrowa, to musisz zadbać o to, aby uwalniać się od emocji negatywnych, które jej szkodzą i budować te pozytywne, za które odpowiada, czyli poczucie bezpieczeństwa, poczucie niewinności, poczucie siły. To jest pierwszy krok do twojej silniejszej czakry podstawy. Ona odpowiada też za przetrwanie, za to, czy ty będziesz miał co jeść, w co się ubrać, gdzie spać, gdzie żyć. Jeżeli odrzucasz tak zwany świat materialny, który jest tylko rodzajem świata energetycznego, bo taka jest prawda, E równa się M C kwadrat oznacza, że energia, po jednej stronie mam energię, po drugiej stronie mam materię. To jest, co, to jest to samo, to jest równoważne. Więc nie odrzucaj tak zwanej materii, ona jest ci potrzebna, potrzebna dla twojego ciała, żeby żyło, żeby było dobrze odżywione, żeby było zdrowe. Musisz mieć te ubrania, musisz mieć gdzie mieszkać i tak dalej. Jeżeli ty o to nie dbasz, jeżeli ty to odrzucasz, to bardzo osłabiasz czakrę podstawy. Nie ma szans, żebyś się rozwijał duchowo bez słabej podstawy. To jest tak, jakbyś bujał w obłokach, a nie był stopami na ziemi. No musisz mieć te stopy na ziemi. Chyba że nie chcesz się rozwijać, to wtedy nie musisz. Wybór należy do ciebie. Tak więc, co jeszcze wzmacnia czakrę podstawy? To, co wzmacnia mięśnie, to, co pozytywnie działa na jelito grube, to, co wzmacnia krew, więzadła, stawy.
Ćwiczenia fizyczne. Tak, ćwiczenia fizyczne, które obejmują mięśnie, ścięgna i tak dalej. One wzmacniają czakrę podstawy. Tak więc, jeżeli chcesz się rozwijać duchowo, musisz dbać też o tą fizyczność, bo jeżeli o nią nie dbasz, to zaniedbujesz czakrę podstawy. Ona nie ma wystarczająco energii, żeby stymulować cię do dalszej duchowości. A nie ma duchowości bez opanowania podstaw. Dosłownie. Ponadto czakra podstawy jest, że tak powiem, źródłem energii kundalini. Od jej rozwoju zależy to, czy ta kundalini ci się pobudzi, czy ci się nie pobudzi. A kundalini to jest najsilniejsza energia, jaką może wytworzyć ludzki organizm. Tak więc, już wiesz, że czakra podstawy odpowiada za mięśnie, ścięgna, więzadła, krew i tak dalej. Już wiesz, że odpowiada za poczucie bezpieczeństwa, niewinności, przetrwanie, za poczucie siły, że szkodzi jej to, że nie ćwiczysz. Tak, czakrze podstawy szkodzi to, że nie ćwiczysz. Twojemu rozwojowi duchowemu szkodzi to, że nie ćwiczysz. Jeśli nie ćwiczysz, bo jak ćwiczysz, to dobrze. To dbasz o czakrę podstawy. Szkodzi jej odrzucanie tego, co materialne, no bo ona za to odpowiada, więc jak odrzucasz pół czakry podstawy, no to jak ona ma być silna? No nie da się. Jak energia ma pójść dalej? No też się nie da. Nie ma cudów. W każdym razie w tym wypadku nie ma. Ponadto odpowiada za poczucie siły, bezpieczeństwa, niewinności, czyli poczucie winy i urazy, strachy, lęki, obawy oraz poczucie bezsilności szkodzą tej czakrze. Uwalniamy się od tego, co jej szkodzi, budujemy to, co ją wzmacnia. W ten sposób dbamy o czakrę podstawy. To są najważniejsze rzeczy. Jeżeli podobał Ci się ten film, to wiesz, co robić. Udostępnij, polub, kliknij dzwoneczek, zasubskrybuj, dowiesz się więcej o czakrach. Już wkrótce będę mówiła o kolejnych, tak więc wiesz. Dziękuję Ci za Twoją uwagę, pozdrawiam serdecznie i żyj mądrze i zdrowo.